Każde miasto ma swoje miejsce, do którego wraca się z przyjemnością. Moim jest Czechów. Tu budzę się spokojnie, z widokiem na przyszłość. Wystarczy kilka kroków i jestem w zielonym świecie. To codzienność, której nie trzeba szukać daleko. Znam tu każdy zapach, każdy głos. Czechów to nie tylko przestrzeń do życia. To codzienne rytuały, które dają poczucie, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Na rowerze czy autobusem stąd do centrum jest zawsze blisko. Wybieram to, co pasuje do mojego dnia, a miasto jest na wyciągnięcie ręki. Po pracy lubię zajrzeć na ryneczek. Taka codzienność, która ma smak. Lubię wracać do miejsc, które mnie poruszają. Czasem to wystawa w C S K, czasem cichy spacer wśród drzew Ogrodu Saskiego. Jedno łączy je na pewno. Mam je na wyciągnięcie ręki. Uwielbiam to moje miejsce na ziemi. To tu naprawdę czuję się jak u siebie. Nowy Czechów to mój dom, mój rytm, mój wybór.